Słone TV, Michalina Olejniczak.
Agnieszka Krzemieniec. Przed nami podsumowanie stycznia 2024.
Uczniowie klasy piątej aktywnie działają w międzynarodowym projekcie eTwinning. Uczestnicy naszego projektu przez ostatnie tygodnie zapoznawali się z możliwościami wykorzystywania narzędzi Web 2.0. Oprócz tego, korzystając z nieużywanych skarpet, uczniowie tworzyli zabawki, sadzili kwiatki w doniczki i uczyli się segregacji odpadów.
Gminny Ośrodek Kultury przedstawił na naszej stronie swoją ofertę. Zachęcamy wszystkich uczniów do zapoznania się z nią.
11 stycznia pani wójt przywiozła do szkoły podarunki w postaci książek oraz gier planszowych.
Czwarto- i szóstoklasiści wzięli udział w lekcjach w terenie. Rozpoczęli od zajęć na pływalni CRS w Zielonej Górze. Następnie podczas zwiedzania Muzeum Lubuskiego poznawali dzieje miasta i mieszkańców Zielonej Góry. Duże wrażenie zrobiły na nas eksponaty w Muzeum Dawnych Tortur.
Na turnieju karate w Czerwieńsku karatecy z naszej szkoły zdobyli 7 medali, 1 złoty, 3 srebrne i 3 brązowe. Natomiast z całego naszego klubu zawodnicy wywalczyli 16 medali. 4 złote, 6 srebrnych i 6 brązowych. Serdecznie gratulujemy!
17 stycznia odbyło się spotkanie, na którym z przedstawicielami szkoły Świdnicy oraz GOK ustaliliśmy atrakcje na tegoroczny bal maskowy. Przewidujemy, że będzie można zjeść ciasto i popcorn. Uczniowie będą mogli wziąć udział w loterii fantowej. Będzie można wygrać m.in. zwolnienia z kartkówek, prawo do niebycia pytanym, możliwość własnego wydruku na drukarce 3D.
19 stycznia zakończyło się w szkole półrocze. Od poniedziałku 22 stycznia obowiązuje nowy plan, dostępny już na stronie internetowej naszej szkoły.
24 stycznia świętowaliśmy łącznie Dzień Babci i Dziadka. Przedszkolaki zatańczyły dla seniorów, a następnie zaprosiły ich na poczęstunek w ramach akcji Herbatka dla babci i dziadka. Dzieci z zerówki oprócz występów przygotowały kwieciste upominki. Klasy 1-3 również pokazały dziadkom swoje umiejętności w trakcie wydarzenia na sali gimnastycznej.
22 stycznia wystartował konkurs na model 3D, realizowany dzięki sprzętowi uzyskanemu z projektu Laboratoria Przyszłości.
26 stycznia uczniowie klas 4-8 wzięli udział w wyjeździe do kina. Obejrzeli film pod tytułem Akademia Pana Kleksa i w ten sposób miło podsumowali pierwsze półrocze.
W tym miesiącu odbył się również koncert, dzięki któremu mieliśmy okazję zobaczyć niezwykłe instrumenty wykonane z rur PCV, butelek, patelni i pił.
Do zobaczenia w przyszłym miesiącu i
Dziękujemy za uwagę.